Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, moi kochani odkrywcy. Dzisiaj zabieram Was do fascynującego świata sztucznej inteligencji, gdzie poznamy coś naprawdę niezwykłego. World Models, czyli modele świata. To specjalne programy sztucznej inteligencji, które tworzą własne wizje rzeczywistości, aby lepiej rozumieć otoczenie i uczyć się podejmować właściwe decyzje. Gotowi na tę ekscytującą podróż? No to ruszajmy! W przestrzeni hologramów spotkałam hipersłonika i dronokruka. Zastanawiali się, czym są modele świata. Hipersłonik był przekonany, że chodzi o ogromne puzzle, które sztuczna inteligencja musi codziennie układać od nowa, żeby przypomnieć sobie, jak wygląda rzeczywistość. Dronokruk natomiast sądził, że modele świata to ogromne ciasteczka w kształcie kontynentów, które sztuczna inteligencja zjada, aby zdobyć wiedzę o danym obszarze. Muszę przyznać, że te pomysły były bardzo kreatywne, ale nie do końca trafione. Wyjaśniłam im, że modele świata to nie puzzle ani ciasteczka, ale wewnętrzne cyfrowe obrazy rzeczywistości tworzone przez sztuczną inteligencję, które pomagają jej zrozumieć otoczenie, przewidywać zdarzenia i podejmować trafniejsze decyzje. Nad kanałem refleksji Drono Papuszka opowiadała Digi Chomikowi, jak użyła modelu świata do trenowania swojego asystenta głosowego. Dzięki stworzonej symulacji wirtualnego mieszkania, asystent nauczył się szybko i dokładnie odpowiadać na różne pytania mieszkańców. Digi Chomik dodał, że stworzył cyfrowe miasteczko pełne ruchu ulicznego, sklepów i przechodniów, w którym jego sztuczna inteligencja mogła uczyć się, jak pomagać w orientacji przestrzennej i planowaniu codziennych zadań dla mieszkańców. Obaj dali świetne przykłady. Wyjaśniłam im, że modele świata działają właśnie w ten sposób. Pozwalają sztucznej inteligencji eksperymentować w symulowanym środowisku. W wieży inspiracji spotkałam Piko Myszkę i laserowego pawia. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o modelach świata. Piko Myszka wyjaśniła, że modele świata to symulacje środowiska stworzone przez sztuczną inteligencję, które umożliwiają sztucznej inteligencji samodzielne odkrywanie reguł i zależności bez konieczności bezpośredniej interakcji ze światem rzeczywistym. Laserowy Paw dodał, że mogą one tworzyć realistyczne symulacje świata fizycznego lub sytuacji społecznych, dzięki czemu sztuczna inteligencja potrafi przewidywać przyszłe zdarzenia i podejmować optymalne decyzje.
Pochwaliłam ich za dobre odpowiedzi. Modele świata rzeczywiście pozwalają sztucznej inteligencji uczyć się skuteczniej i bezpieczniej dzięki symulowaniu świata w cyfrowym środowisku. Moi drodzy odkrywcy, dziś dowiedzieliśmy się, że modele świata to cyfrowe symulacje pomagające sztucznej inteligencji lepiej rozumieć otoczenie, eksperymentować i podejmować właściwe decyzje. Dzięki nim sztuczna inteligencja potrafi się szybciej uczyć, działać efektywniej i przewidywać różne sytuacje. Mam nadzieję, że spodobała Wam się nasza przygoda. Do zobaczenia następnym razem w świecie sztucznej inteligencji.